Okej, witajcie, z tej strony Oskar, a dzisiaj przedstawię wam nową postać, która już niedługo zagości w Lidze Legend. Jest to Zac. Taki wesoły żelek, tak go nazywam. No i omówimy jego skille i umiejętności. No to więc przejdźmy do rzeczy. Bardzo fajny joke ma, zaraz pokażemy. To nie jest joke. Taki cosik, także już nie ma głosów. <laughs> Taka manieczka. Dobra, idziemy. Ktoś sobie chwilę nim pogram. Będzie to raczej jungler AP. No, na solo topa się raczej nada i to będzie coś nowego. Jeszcze takiego czegoś nie było w LoLu według mnie. Dobra, przejdźmy do skilli. Pasywną umiejętnością jest tak jakby podobna forma, jaką ma Anivia, prawda? To przedstawię wam później. Dobra, mamy ulta, zobaczymy, jak to działa. Q. Jak coś takiego o, zniszczyła mi to. To jest W. Dobra, zultujemy sobie. A taki skaczący. Właśnie. Taki pozytywny żelek. Takie coś jakby pada, to się zbieramy i nam HP dodaje. Bo wszystkie skille u niego, chyba, chociaż nie jestem pewien, bo nie ma jeszcze opisów, kosztują pewną część zdrowia, prawda? Zbieramy, odzyskujemy to zdrowie, które straciliśmy za skill. Na przykład Q, zobaczmy. O. Przyjemna postać nawet. Zobaczymy, jak to będzie się sprawdzać już w grach rankingowych, czy też innych. Jak na razie jest ok. Tutaj oczywiście są jakieś minimalne lagi. O, i tutaj zbieramy. I mamy. Ja oczywiście jakoś AP poszłem, Shina mam aktualnie zbudowanego i tyle. Dźwięki. Ok. Ja na szybko wam przedstawię. Nie mogłem dostać się na PB. Gdyż over 1000 kolejka. To było smutne trochę. O! Ale się nie cofniemy, zobaczymy. Może nas zabije. Ui. O, to jest bot. Także sobie dajemy radę, ale na solo to była przyjemna postać.
O, i to jest pasywna umiejętność. Jeśli to nam wrogowie zabiją, te takie małe, glutowe coś, <laughs> tak powiedzmy, to zginiemy, a tak nie. Cooldown około 300 sekund na to jest. Tutaj mamy napisane. To jest nasz skok, bardzo fajny. Będzie się sprawdzał niesamowicie w dżungli i do gankowania. Postać, no według mnie najlepsza będzie w dżungli, chociaż na topę też ok. Daje radę pewnie. Ale to zobaczymy. Właśnie jeszcze zastanawiam się, jakby late game wyglądał z nim, ale według mnie byłby jeden z lepszych. Spróbujemy ją zaraz zabić. To jest slow jeszcze z tego. Postać prezentuje się w miarę ok. O, nasza Sivirka. Jej ultimate. A! No niestety nie miałem pasywki i zginąłem. No, jeszcze chwilę z nim zobaczymy, co on tutaj potrafi. Pójdziemy na linię i zakończę tą prezentację. Jak widzimy, nawet itemy tutaj są jak na razie zalecanych takie cosik. Czyli to będzie tak jakby tank AP, prawda? No ale to będzie go można różnie dobrze budować w inne drzewka, tak jak ja by powiem. <coughs> Zobaczymy, co można zbudować. Pójdziemy sobie w HP. O, w ten sposób. On chyba skillem ma AP, jak się nie mylę, chociaż nie jestem pewien. Nie ma żadnych opisów jeszcze. Czytałem tam na stronach, ale troszeczkę tylko. Tak, AP jest z tego, co wiem. Zobaczyłem przez chwilę. Później w opisie dodam parametry, jeśli ktoś będzie ciekawy, ile jaki skill zadaje mniej więcej obrażeń i jak mniej więcej go maksować, jak to wyjdzie. Przyjemny to jest naprawdę ten skok. Fajna postać. <laughs> A przynajmniej śmieszna. Taki sobie glutek. Śmiesznie pochodzi, taka żelatyna.
No i to w sumie by było na tyle. Co tu możemy jeszcze powiedzieć? Może jeszcze Ultimate'a pokażemy jeszcze raz. Okej, wracamy po przerwie, już wam mówię. A miałem mały wypadek. No ale pokażę jeszcze raz tego Ultimate'a. Bo w sumie nie musimy iść, on się może przemienić w tym. Tak jak mówię, Q jest to takie nawet ok przyciągnięcie, które slowuje przeciwnika. W to jest taki rozprysk. E to jest zabójcze skok, super umiejętność. I ultimate możemy sobie możemy skakać jak żabka. Super to jest. A tak mówiłem, on będzie dżunglerem. To jest pewne. No to w sumie ja bym podziękował wam i zaprosił was do już następnego odcinka i jakiejś innej prezentacji bohaterów. No to dziękuję za oglądnięcie i do zobaczenia.